Dobrze, widzowie, no jak widać, jestem w mojej nowej willi. Tak, tą, którą właśnie będzie na naszej nowej serii. I teraz może zaczniemy kawałek. Opowiem, jak wygląda moja chata. Jak widać, jestem sobie na siłowni. No wiadomo, też w moim domku musi być siłownia. Ochrona jest, ale każdy jest na dworze. Prosiłem ich, żeby byli na dworze. Przeszkadzali, nie przeszkadzali w nagrywaniu odcinka. Ładne jakieś foty. Idę do mojego baru. Tu jest nie ma ludzi, bo prosiłem, ale za to mogę wódkę o, o wziął kolę, idzie, idzie sobie pić. Tam mam konsolę w mojej willi, jak widać. Bardzo ładne, no i tu się chyba zaczynają pokoje, z tego co... A nie, jeszcze nie. Ale zobaczymy sobie za tym zakrętem. O, jestem właśnie w środku willi. Mamy tą, możemy sobie nagrać jakąś muzyczkę, bo jak widać mamy studio muzyczne. I drugie studio muzyczne, tylko że drugie takie lepsze, tam się śpiewa, a tu po prostu, tam po prostu jakieś dźwięki się otwarza, no. No to jest takie pokazywanie. Czy jeszcze drugi odcinek się pojawi, nie wiem. I idziemy teraz tutaj i to jest mój pokoik. Jak zawsze każdy musi rządzić, żeby ma tu safe, którego kodu wam nie podam, bo nie. Z tego safe'a dużo zarabiam, jak widać. No. Idziemy dalej. Odwiedza nasza willa. Fajnie. Jak widać, tutaj też są jakieś rzeczy. No i mamy pierwszy... A nie, tu jest pierwszy pokój. A ten pokój to jest jakby, no właśnie, tu jest takie, no, do sobie odpoczęcia, następna konsola. Bo tu jest dużo pokoi i chodzimy do, do, no, do jakby, no. Mam powiedzieć, kuchni, tylko no wiadomo, jak to się nazywa, no. No jak widać, tutaj sobie ludzie jedzą. Automaty działają. Mogę nawet się udowodnić, że działają. O. Widać jedno. I drugie też będzie. Zobacz. O, jak widać. Następny pokój też jako mój. Pokój rozmów. No i kuchnia. Kuchnia jest bardzo postarana tej willi. Ładnie wygląda. Idziemy dalej. Aha, bo tu muszę iść teraz skręcić gdzieś, tylko nie wiem gdzie. A, na górę. I na górze zobaczmy, co jest.
Jeden pokój, tam jest też jakiś pokój? Nie, tu jest taki po prostu taras. Chronię sobie pasy. Tutaj nie dzieje. No i tu właśnie się zaczyna pokoje, zaczynają się. Dużo naszych kumpli gra na serwerze. Bo to jest G T A Online. Ja akurat gram sobie na serwerze sam jak na razie. I tutaj może się do mnie, no, dołączyć, bo część widzów do mnie dołączyła. Bardzo dzięki, że dołączyliście. Idziemy do pierwszego pokoju. Pierwszy pokój to nie wiem kogo jest. Jak widać też jest piękny. Można tu nawet chyba wejść. Czy nie? Tu będzie jakaś garderoba, bo nie wiem co to jest.
Nikt z tobą nie gada?
Następny pokój to jest tu. I kilka pokoi jest Sizera, czyli tu to jest Sizera pokój. Ma ładnie, ma na kamizelkę do odrożenia, fajnie ma. E, tu wam pokazywałem chyba, tak? Tak, tu wam wam pokazywałem. <clears throat> I zobaczmy.
Włącznik jest w boku.
Dobra, tu byliśmy i teraz idziemy do Wiktora pokoju. O nie, tu już też byliśmy, kurde, czemu chcę chodzić? Tu chyba... No jak widać tu... <clears throat> Jest? Tu jakby taka... To nie jest pokój, to, to jest bardziej biblioteka taka, ale... To jest też pokój. Niestety nie da się nigdzie wejść, nie wiem czemu, ale... Każdy zamyka swoje pokoje, na przykład jak mój jest zamknięty.
Zostaw maszynę w spokoju.
<clears throat> Tu chyba byliśmy.
Jedno was łączy.
Dobra, możemy sobie zobaczyć. Pokoje małe, ale też są niektóre duże.
Anatoli powiedział, że
No i ostatni pokój, który się znajduje, to jest tutaj. Ostatni pokój też jest sidzeja. Trochę dziwne, bo nie wiem. Po prostu nie ma konsoli, ale konsola jest tam, to nie wiem po co. No i wychodzimy, tam mamy zapis gry. No i właśnie tutaj jest taki o, taki ogródeczek zasiany. Tu jest znowu drugie wyjście, mam dwa wejścia do tego domu.
Miał osobliwe przyzwyczajenie.
No i tak po prostu sobie gramy. Na przykład teraz sobie zapiszę tylko interesy, bo, bo tak lubię.
Wkładał skarpetę.
I też jak się nie zdziwcie,
Czy to prawda o skarpetkach i swetrach?
że mam i też powiększony dom. To prawda.
Mówił, że szkoda mu czasu.
Jak widać, wychodzimy w powiększony dom. Była taka mała willa, powiększyłem ją o tyle. W innym miejscu, bo trzy ma dwa tam i tutaj. Tam tę, tą teraz drugą pokazuję. Pierwszej nie pokażę, bo się nie da wejść do niej, nie wiem czemu, ale tak. Mam jakiś basen, jakaś droga. I Caesar już ma jakąś pracę, nie wiem jaką, ale ma jakąś. Dobrze, widzowie, e, nie mam samochodu, będę musiał chyba pożyczyć i zaraz się widzimy. Jak widać, mój sąsiad oddał mi auto, bo zostawiałem je kilka kilometrów temu, było trochę uszkodzone. Ale pewnie się zapytacie, co tu się rozraba.
Na to wygląda, że w miaście znowu że jakaś apokalipsa zombie albo zamieszki. Nie mogę wam tego powiedzieć. To są tylko zamieszki. Po prostu. Ale dziwnie to wygląda.
Einstein.
Mam nadzieję, że się nie ma apokalipsy.
Świata zewnętrznego.
Pojedziemy sobie skrótami. O, tu jest wjazd. Co tu się stało? Ile auto puszczonych? Widzowie, ja mi się nie pytajcie. O nie, dobra, jest jakiś ruch, ale ja tu jestem zamieszki. No, że jakieś walki są, zamieszki totalne. Taki rzecz? A Sizel ma pracę jako... O, właśnie obok tej... Tu Sizel pracuje Amunator.
Tym razem założono tylko
Pojedziemy właśnie tu.
teorię względności
I sobie... Właśnie, mam też tu pracownika już zatrudnionego. Jako Wiktora, jako Wiktora też nie ma na ten. No, na głos. No i tu właśnie Wiktor obsługuje, tylko teraz go nie ma na Discordzie i po prostu ta postać tak samo. No jak widać, mój sklep bardzo dużo zarabia. Ja nie wiem, co tu się dzieje totalnie, bo są takie zamieszki, że nawet tam się biją, ale lagi jak cholera, to prawda.
Jest naukowcem.
Znaczy to nie są lagi, po...
W Rosji był naukowcem.
Policja! On mi niszczył auto! Dobra, kręcam za to auto radował już. Dobra, że z chłopakami mamy Siula, bo tu Wiktor pracuje w policji. Też go nie ma, kurde. Ja pierdolę. Siedem kot. Też to będzie na kodach!
Co to znaczy?
Coś, bo tak mi niestety wyszło, że będę na kodach też grał. I pokażę wam jeden taki sklep jeszcze, mój sklepik,
Nie poradzę sobie z
który się znajduje tutaj, który mi zarabia chyba sto, sto na, na osiem godzin. Też tu mam jako Wiktora. To ja nie wiem, czemu tu jego postać atakuje, bo tu są zamieszki i tak jest. Ochronę ma wizję zatrudnioną, debil jeden. Policja mnie goni, ja pierdzielę. Muszę pogadać z Wiktorem na Discordzie. Wyłączył mi ten. No. Na pościg. Wiktor, halo. E, nagram teraz odcinek. I możesz mi wyłączyć level, bo trochę mnie nerwia. Dobra, dzięki. Dobra, wyłączy mi level. Pisze mi jeden taki kod, nie wiem po co, ale taki kod jest. O, już mi właśnie wyłączył policję.
E, no i mam dużo sklepów. Mam jak jeden supermarket, kilka stacji benzynowych, no trochę tego mam. Pan od limuzyny. No i życie się rozwija. To takie zwiedzanie, bo po mapie to wam nie będę opowiadał. Kurde, znowu się coś... Ja pierdolę, co tu się dzieje? To wygląda jak apokalipsa zombie, bo tu wszyscy szaleją. Tu nie tylko są te, na którym się właśnie kryją się jeszcze bestie i to się zombie. Tu... Nie, nasze oni żartują, nie wiem, co tu się odwala. Nasz serwer, kurde, oszalał, bo Bunis e, e, kurde, nie dał ich pota, po, no, po, no, podatków im nie zmniejszył i teraz są zamieszki za to. O, dzięki gościu. Uratował jeden typ mi tyłek, ale dobra, mam ważne. <clears throat> Jedziemy. No kurde, ja tutaj jest... Ja pierdykam, te gangi nawet są zmutowane. To klon każdego. Wtedy, dobra, pojedziemy <clears throat> jeszcze do jednego domku, który jest tutaj, którego też niestety się nie chodzi. Mam kilka domów, jak wam wyślę. Myślę, na odcinka będziesz sobie patrzeć. No i co, no i to tyle. Zostało się wyświetlenia, dużo subskrybentów, żeby było dużo. I dajmy sto tysięcy łapek, bo pojawi się, że po tym filmie sto tysięcy łapek, pojawi się następny film z, z prawdziwego życia. Odcinki będą może dwa razy w tygodniu, jeszcze nie wiem, ale zobaczymy. I dziękuję, że byliście. Wiem, że trochę nudno tak opowiadałem, ale jeszcze coś wiecie, co będziemy robić w tej serii. <clears throat> I za to bardzo dziękuję. Na razie, yo!